Dzisiaj obchodzimy 30. rocznicę odbudowy tego pomnika, który został wybudowany przez mieszkańców Werbkowic w 1930 roku. Trzeba pamiętać o jednym, że wtedy 80% mieszkańców to byli Ukraińcy, 20% to byli Polacy i oni ze względów patriotycznych i w podzięce Piłsudskiemu i jego ludziom wybudowali ten pomnik. Później w 1941 roku Ukraińcy zdjęli tego orła i zakopali Polskę. Natomiast w latach 60., jak budowano ten Dom Kultury, komuniści wrzucili go do dołu z wapnem. I to jest pierwszy pomnik po 4 czerwca 1989 roku odbudowany w Polsce. Pod patronatem Lecha Wałęsy i Komitetu Obywatelskiego Solidarności, jak również Józefa Ślisza, przewodniczącego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Rolników Indywidualnych Solidarność. Dzisiaj akurat mija od tego dnia 30 lat. To zrobili, ten pomnik odbudowali sami członkowie Komitetu Obywatelskiego Solidarności. Z zewnątrz nikt nam nie pomógł, wręcz przeszkadzał.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na 30. rocznicę odsłonięcia i odbudowania tego pomnika. My jako rolnicy i członkowie Komitetu Obywatelskiego Solidarności odbudowaliśmy ten pomnik jako pierwszy w Polsce. Tu w gminie Werbkowice, akurat w samych Werbkowicach nie ma gdzie, żeby jakiekolwiek uroczystości patriotyczne się odbywały. No myśmy stworzyli do tego warunki. Jednak społeczeństwo Werbkowic nie bardzo to wszystko rozumie, gdyż tak jak do tej pory nie ma edukacji obywatelskiej. Gdyby ona była od przedszkola do seniora, to pewnie dzisiaj tutaj mnóstwo ludzi by było. Dlatego ja Państwu serdecznie dziękuję za to, żeście przyszli i bierzecie udział w tej uroczystości. Dziękuję i to bardzo mocno wolnym obywatelom z Zamościa, panom z Hrubieszowa, jak również marszałkowi Sejmiku z Chełma.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, to ja przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to, że Państwo od 30 lat stoicie na warcie wolności, konstytucji, praw człowieka. A przecież ta Solidarność, która kiedyś powstawała, to miała na swoich sztandarach to wypisane. I między innymi, że ten system wartości był zachwiany, powstała Solidarność, by Polska była w Europie, byśmy mieli właściwą konstytucję, konstytucję, która będzie reprezentowała wszystkich Polaków, byśmy byli wolni, byśmy byli niezależni, byśmy mogli mówić to, co chcemy i byśmy byli dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Dzisiaj, po 30 latach, chyba nikt się nie spodziewał, że hasła tej Solidarności i tych postulatów jak gdyby brzmią na nowo. Że dzisiaj znowu musimy walczyć o wiele elementów, o które walczyli nasi starsi koledzy, ale również i my. To był jeden z najpiękniejszych zrywów w ostatnim okresie. Polska była na oczach całego świata. I pamiętam, kiedy w tamtym czasie jeździłem, mówiło się o dwóch Polakach. O wielkim Papieżu, dzisiaj świętym Janie Pawle II i o wielkim Lechu Wałęsie. Ale nie byłoby tego, gdyby nie takie osoby jak chociażby pan przewodniczący Jan Musolf, który, jak go spotkałem dzisiaj, powiedziałem: witaj wojowniku, który system wartości, który dla niego pewne wartości nigdy nie przemijają.
Dziękuję.
I w takich, można powiedzieć, niewielkich Werbkowicach też takie elementy patriotyczne były obecne i one dawały siłę i wzmocnienie wszystkim innym, również w dużych miastach. I na zakończenie to z jednej strony zbieg pewnych działań historycznych, z drugiej strony szacunek do tych wszystkich ludzi, którzy są dzisiaj na tej tablicy wypisani, którzy wtedy mieli odwagę walczyć o piękno naszej Polski, walczyć o tradycję, którzy wiedzieli, że to, co polskie, to, co związane jest z nami, z naszym sercem, i chociaż nie były to jeszcze czasy łatwe, nigdy się nie poddali. Dzisiaj nie jest wcale trudno krzyczeć o patriotyzmie. Dzisiaj zdecydowanie trudniej oddać szacunek tym, którzy walczyli. I dzisiaj znacznie trudniej pokazywać ten patriotyzm na skalę europejską i na skalę światową. Nie wystarczy krzyczeć. Czas krzyczenia minął. Dzisiaj trzeba po prostu pracować i działać. Panie Przewodniczący, drogi Janku, bardzo dziękuję na Twoje ręce wszystkim tym, którzy w taki piękny, pieczołowity sposób dbają o te pomniki, którzy mieli odwagę taki pomnik postawić i dla tych, dla których wartości patriotyczne, prawda zawsze będą obecne w sercu. Dziękuję bardzo.
Idź, chodź tu.
Tutaj postawię, wiesz? Musisz z drugiej strony zrobić.
Tak, zrobimy.
Tak.
Dobra, proszę.
Teraz zrobimy sobie jeszcze.
Teraz to. Czekaj, czekaj, jeszcze. Teraz ja poproszę kogoś, kto ma zapałki.
Jedzie, jedzie na kasztance, siwy strzelca strój, siwy strzelca strój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój.